Mam takie pytanie. Dlaczego w ogóle nauczyła się Pani transcendentalnej medytacji?
Ponieważ szukałam sposobu na to, żeby um, odreagować stres, ponieważ na co dzień pracuję um, dużo, ciężką, mam bardzo stresującą pracę i oczywiście uprawiam sport, um, masaże. Poznałam osobę, Kasię, która poleci, poleciła mi, żebym dodała do tego właśnie transcendentalną medytację, która, jak stwierdziła, na pewno mi pomoże. W związku z tym tutaj się pojawiłam u Państwa za poleceniem i, i bardzo dobrze zrobiłam.
Z tego co wiem, y, pracuje Pani i zarządza dość dużymi firmami. Nie będziemy może wymieniali nazw. W każdym razie, y, czy pomaga Pani w tej chwili w pracy ta technika?
Jak najbardziej. Um, przed medytacjami, przed tym jak nauczyłam się medytować, e, e, miałam taki wewnętrzny niepokój. E, często właśnie problemy i trudne e, zadania były rzeczywiście trudne dla mnie. Teraz e, naprawdę po kilku już razach odczułam, że ten niepokój minął i, e, i te rzeczy stają się prostsze. Wydaje się też, że robię więcej rzeczy niż zwykle, robię je po kolei. One mnie nie drażnią, nie denerwują, są po prostu rzeczami do zrobienia. Nie przykładam do nich wagi takiej jak wcześniej i, i wydaje mi się teraz, że nawet efekty są lepsze. Jestem spokojniejsza, jestem taka trochę jakby bardziej wycofana, skierowana na zadania, a, a, a ten stres też jakby minął. Zupełnie inaczej podchodzę teraz do, do pracy. Na spokojnie.
Czy ta technika jest trudna do nauczenia się?
Jest bardzo łatwo. To jest bardzo przyjemne, relaksujące, mm, bardzo rozluźniające. Nawet czuję, jak, jak moje mięśnie się rozluźniają. Robię się taka po prostu miękka.
A czy Pani poleciłaby komuś w ogóle taką technikę?
Ja już polecam tą technikę. Tak naprawdę wszystkim moim najbliższym, mojej rodzinie, najbliższym przyjaciołom, znajomym, już wszystkim o niej opowiadam. Wysyłam link strony stowarzyszenia i również te, te wszystkie informacje, które dostałam od, od mojego nauczy, nauczyciela, pani Kasi. Także myślę, że tutaj kilka osób pojawi się. Poza tym opowiadam, jakie są efekty i myślę, że też Um, te osoby widzą, jakie są efekty w moim przypadku, bo ja naprawdę stałam się spokojniejsza i jest mi z tym dobrze, także chyba najbardziej też um, widać, widać jak, jak to na mnie działa. A zdecydowanie polecam wszystkim osobom, które mm, dużo pracują, mają stresującą pracę, ale nie tylko. Po prostu sposób na relaks, wyciszenie. A to jest też medytacja dla mnie, mm, też działa jako takie, y, taka energia zdecydowanie przede wszystkim na drugą połowę dnia. Ta druga medytacja w ciągu dnia powoduje, że ja, ja nie jestem zmęczona. Po tych dwudziestu minutach w okolicach czwartej, piątej po południu ja dostaję nowej energii. Mogę pracować do godziny dziesiątej nawet i nie czuję się zmęczona. Także to jest, to jest bardzo pomocne.